Bajeczne słuchowisko Bracia Grimm, Kopciuszek. Czyta Michalina Papis. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami i za siedmioma rzekami żyła dziewczynka śliczna jak aniołek. Przepiękne złote włosy opadały jej na ramiona, okalając twarzyczkę o błękitnych oczach. Mama dziewczynki zmarła zaraz po jej narodzinach, więc córeczka mieszkała tylko z ojcem, kupcem, w dużym domu z ogrodem. Całe dnie spędzała samotnie, bo ojciec często wyjeżdżał daleko po towary. Mężczyzna nie chciał skazać swojej pociechy na samotność, dlatego postanowił poszukać sobie żony. Wkrótce ożenił się z wdową, która miała dwie córki i zamieszkali razem. Niedługo po zaślubinach udał się w daleką i niebezpieczną podróż. Córki wdowy, chociaż nie były piękne, myślały, że podobają się wszystkim i dlatego zachowywały się dumnie i krzykliwie. Dziewczyny bardzo często grymasiły i ostentacyjnie manifestowały swoje niezadowolenie. Twój mąż to nędzny biedak, nie ma nawet zamku, narzekała starsza córka do matki. Chcę mieć pokój pełen luster, 1000 sukni i bucików, a w tym domu nie ma nawet sali balowej. Gdzie mam ćwiczyć swój piękny taniec? Marudziła młodsza. Natomiast córka kupca, chociaż była dziewczyną niezwykłej urody, była bardzo skromna i nieśmiała. To ona wykonywała wszelkie prace w domu i gospodarstwie, więc w przeciwieństwie do swoich przyrodnich sióstr i macochy nie miała czasu, by się stroić. Ciągle chodziła w łachmanach, brudna i usmolona. Dlatego nazywano ją Kopciuszkiem. Jeśli wdowie lub jej córkom coś się nie udawało, bądź miały zły humor, pastwiły się nad biednym Kopciuszkiem. Zlecały jej najcięższe prace, popychały i wyśmiewały nieszczęsną dziewczynę. A że wiedziały o tym, że jest tak naprawdę najpiękniejsza z nich, chociaż nie przyznawały się do tego nigdy, zazdrościły jej i to sprawiało, że były jeszcze bardziej złośliwe. Kopciuszek mimo doznawanej krzywdy miał złote serce i nigdy nie odmawiał pomocy potrzebującym. W tajemnicy przed macochą, która była pazerna i zła, wynosiła resztki jedzenia żebrakom, nawet jeśli przez to sama miałaby być głodna. Dokarmiała też dzikie zwierzęta, szczególnie ukochała sobie ptaszki, które często specjalnie dla niej ćwierkały najpiękniejsze ze swoich melodii. Pewnego ranka do drzwi domu macochy zapukał posłaniec. Kiedy macocha mu otworzyła, rzekł: Za tydzień książę wydaje bal dla wszystkich panien w królestwie, podczas którego wybierze sobie narzeczoną. To wspaniale! Ucieszyła się macocha i kazała Kopciuszkowi iść do sklepu po materiały na suknię, podczas gdy sama wyjęła z miedzianej dużej szkatułki najpiękniejsze klejnoty i wręczyła je swoim próżnym córkom. Czy ja też pójdę na bal? Spytał Kopciuszek. Ty? Kocmołuchu? Roześmiała się kobieta. Ty nadajesz się tylko do gotowania w kuchni. W dniu balu biedna dziewczyna usługiwała siostrom, które wieczorem pojechały do księcia. Kiedy została sama, usiadła przy piecu i łzy zaczęły płynąć jej z oczu. Nie płacz, moja droga, usłyszała nagle słodki głos. Kopciuszek zobaczył przed sobą piękną wróżkę z magiczną różdżką w ręku. Nie martw się, dziecko. Dziś wieczorem też pójdziesz na bal. Ja? Na bal? Ale jak? Zdumiała się dziewczynka. Biegnij do ogrodu i przynieś mi dużą dynię, poprosiła wróżka. Gdy Kopciuszek przyniósł dynię, wróżka dotknęła jej swoją różdżką i dynia przemieniła się w złoconą karocę. Zamieniła też myszy uwięzione w pułapce w piękne konie, które zostały zaprzęgnięte do karety. Teraz zajmiemy się tobą, Kopciuszku, oświadczyła wróżka i wyczarowała jedwabną suknię wyszywaną perłami oraz parę atłasowych pantofelków. Wyglądasz wspaniale, powiedziała zadowolona, a dziewczynka zarumieniła się z radości. Teraz możesz już jechać na bal, ale pamiętaj, by wrócić przed północą. O północy czar przestanie działać. A teraz baw się dobrze. Po tych słowach zniknęła, a Kopciuszek wyruszył do królewskiego pałacu. Kiedy dziewczyna pojawiła się w sali balowej, orkiestra na moment przestała grać, a oczy gości zwróciły się tylko w jej stronę. Wszyscy szeptali między sobą. Kim jest ta piękna nieznajoma? Królewicz, oczarowany jej urodą, podszedł do Kopciuszka. Czy zechcesz zaszczycić mnie tańcem? Zapytał. Od tej chwili tańczył tylko z piękną nieznajomą, a inne panny patrzyły zazdrośnie i zastanawiały się, kim może być dziewczyna w jedwabnej sukni. Kopciuszek bawił się tak dobrze, że dopiero gdy zegar na zamkowej wieży zaczął wybijać północ, przypomniał sobie o przestrodze wróżki. Bez słowa wyrwał się z objęć księcia i co sił w zgrabnych nóżkach pognał do karety. Po drodze na schodach w pośpiechu zgubił jednak swój pantofelek. Nazajutrz książę odnalazł na schodach pantofelek Kopciuszka i wysłał szambelana, by w całym królestwie poszukał tej, na której nóżce będzie on pasował, ogłaszając przy tym, że poślubi właścicielkę tego maleńkiego bucika. Szambelan chodził od drzwi do drzwi i dawał pannom bucik do mierzenia. Na żadną nie pasował.
Na koniec przyszedł do domu macochy. Przymierzcie ten bucik, powiedział do córek macochy i podał pantofelek starszej dziewczynie. Ta, chociaż bardzo się starała, nie mogła go włożyć nawet do połowy. Daj! Zawołała młodsza córka. Ja założę! Wciskała zgrabny pantofelek na swoją grubą nogę i wciskała, lecz i jej się to nie udało. Ja przymierzę bucik. Macocha chwyciła pantofelek i rozciągała go na wszystkie strony, ale na nią też był za mały. A ta dziewczynka? Szambelan wskazał kąt przy piecu, gdzie siedział usmolony Kopciuszek. To nasz Kopciuch, panie! Roześmiała się z pogardą macocha. Gdzie jej do takich atłasowych pantofelków? Muszę wypełnić rozkaz księcia, odpowiedział szambelan i podszedł do Kopciuszka. Bez trudu włożył na jego nóżkę pantofelek, który leżał na niej jak ulał. W tym momencie w izbie pojawiła się wróżka. Dotknęła różdżką starej sukienki dziewczynki, a ona w jednej chwili przemieniła się w najpiękniejszą, jedwabną suknię. Dopiero wtedy siostry rozpoznały w Kopciuszku pannę, z którą tańczył królewicz na balu. Widząc, jak szambelan pomaga Kopciuszkowi wstać, a potem prowadzi go do karety, by zawieźć na ślub z księciem, macocha jej córki zzieleniały z zazdrości i zrobiły się jeszcze brzydsze i złośliwsze niż były wcześniej. A młodzi małżonkowie wiedli najszczęśliwsze życie, jakie można sobie wyobrazić, już do końca swoich dni.
Jak Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Odwiedzajcie naszą bajeczną stronę www.bajecznesłuchowisko.pl. Do zobaczenia!